Witam, z tej strony Pasi i dziś pokażę Wam skrzynię o nazwie Ognista Zagłada. Jest to limitowana skrzynia, która jest akurat teraz w sklepie w okazjach, w markecie. Wchodzimy market, okazje i mamy tutaj tą skrzynię Ognista Zagłada. Z niej wypadają różne rzeczy, ale mi najbardziej zależy na wilczych monetach. A więc kupujemy. O, 20 tysięcy WM, ok. I tutaj teraz jest jeszcze z gorączki zakupów tak samo można wymienić. I tak samo jest ta skrzynia. Więc tak samo mogę zalosować tutaj jakby. Przedmiot od razu z tej skrzyni przechodzi do okienka prezentów, więc żeby nikt nie pytał, że użył, a nie ma prezentu, jak po prostu prezent przechodzi od razu do okienka prezentów w grze. No i klikamy odbierz. A. I 115 T Flame na 30 dni, ale no to nie dla mnie, to nie dla mnie. Co tu dalej? A, tu chyba jeszcze majową mam. A no tak. Tu coś mi brakuje, ale dobra. Okej. Wszystko? Wszystko, wszystko. To dziękuję bardzo i zapraszam do kolejnych moich filmów.